Oszukałem Was. Po pierwsze powiedziałem, że ZONTES trzy sześć osiem G nie ma schowka, a ma i zaraz Wam to pokażę. Po drugie, ta opaska, którą znalazłem pod kanapą, to nie jest przypadkowa opaska, to jest specjalna opaska. Dostałem informację od widza, że tu, żeby to otworzyć, jest potrzebny taki specjalny dynks. A ten dynks znajduje się tu. I jak go naciśniesz, to się otwiera taki nawet całkiem dosyć głęboki schowek. Co ważne, patrzcie, to jest trzeci zestaw gniazd ładowania. Trzy razy to samo w skuterze, czyli U S B C i U S B dwa zero. Kolejna rzecz, tej opaski wcale nikt nie zgubił, tylko jest właśnie standardowym wyposażeniem. A do czego może służyć? No i co? Można? Proszę bardzo, jak wykombinowali. Zakładasz sobie to na rękę i wiesz, że tej pastylki tak zwanej nie zgubisz, a skuter uruchomisz. Kłamca jeden.